Oj, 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 Joe, chyba będziesz musiał go zastąpić.
Mówisz?
Jak ci leci?
Szaro, buro, ponuro. Same kłopoty.
No właśnie słyszałem o tej wiadomości na murze. To chyba jakaś grubsza sprawa, nie?
No, pff, na jednej wiadomości się nie skończyło.
To znaczy?
Kate znalazła list do mnie o takiej samej treści, a jeszcze następny Kyle znalazł w szufladzie z bielizną, no to...
Udało ci się coś ustalić?
Mamy póki co tylko portret pamięciowy tego gościa i tyle.
Mogę go zobaczyć?
Jasne, wpadnie jutro na komendę, to pokażę.
No, w porządku.
A jakby żona ci kazała rzucić tą robotę?
To kij jej w nos, ta praca daje sens mojemu życiu.
Widzę, że znalazłeś miłych współpracowników.
Z tobą i Ryanem też było niczego sobie.
Hm, no właśnie. Ja się po tym wszystkim pozbierałem, a ty nie wytrzymałeś i wstąpiłeś do drogówki.
Całe szczęście nie skończyło się na samym wlepianiu mandatów.
Emil, posłuchaj mnie. Możliwe, że mam coś odnośnie tego stalkera.
Że co?
Antyterroryści mają wśród grup przestępczych szpiegów i wśród nich krążą plotki o policjancie, który przyszedł na ich stronę.
Czej, czej, czej. Co ty podejrzewasz?
Najpierw się zapytam ciebie. Pracowałeś już z kimś, komu zalazłeś za skórę?
Nie, ze wszystkimi się zawsze dobrze dogadywałem.
Mimo to chciałbym, żebyś uważał na nich i nikomu nie ufał.
Sam rozumiem troskę, ale nie sądzę, by...
Emil, przez takie bagatelizowanie sprawy raz o mało nie zginęliśmy. Nie zamierzam powtórzyć tego błędu. Pamiętaj, że to może się odbić też na innych.
Poczekaj, komendant dzwoni.
Okej.
Tak, panie komendancie? Co się stało? Co z nim?
Dorwiemy go.
I to nie sami.
Nic nie mogłeś zrobić.
Co to zmienia?
To, że nie możesz się za to obwiniać.
Nie obwiniam się, Kyle, jestem wściekły! Josh i ja w liceum byliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Został zamordowany dosłownie godzinę po tym, jak go ostatni raz słyszałem. Jak dowiem się, kto to zrobił, to zastrzelę go bez chwili wahania, przysięgam.
Emil, nie jesteś już w antyterrorystach. Nie możesz go prawnie zabić jak...
Pieprzę to, rozumiesz? Gówno mnie obchodzi, jakie będą tego konsekwencje.
No dobra, zabijesz go i co? Nawet jak...
Emil, Kyle, chodźcie szybko, mamy coś.
Już idziemy.
Ty weź się zastanów.
Ale jesteś na sto procent pewny, tak?
Nie zapominam ryjów, do których strzelałem.
Co macie?
Wiemy, kim jest ten wasz Jeremy Blade.
Ścigam go od ośmiu lat. To Gary Smoke, poszukiwany listem gończym za wielokrotne napady i morderstwa na zlecenie.
Czej, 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 ja go znam.
Co?
Potrąciłem go wczoraj przy komendzie.
Ja pitole.
No dobra, a zleceniodawca?
Nieznany.
Super. Zajebiście po prostu.
Emil, jeśli nie zgodzisz się na tę ochronę, to jesteś idiotą.
A ty poobijany, jeśli nie przestaniecie mi o tym pieprzyć!
Zabiją cię! Tego chcesz?
Gdyby chcieli mnie zabić, to już dawno by to zrobili.
A skąd wiesz?
Emil, to już nie są listy z pogróżkami. Grozi ci niebezpieczeństwo. Pomyśl, jak to wszystko będzie wyglądać, gdy zginiesz. Pomyśl, co Kate będzie musiała wtedy przejść. Tego chcesz?
Emil!
Zostaw go, niech ochłonie. Musi pobyć trochę czasu sam.
On nie może być teraz sam.
Czemu? Josh, powiedz mi czemu? Co ja im takiego zrobiłem, że teraz muszą nam sprawiać tyle cierpienia? Mam nadzieję, że tam, gdzie teraz jesteś, jest ci lepiej niż w tym piekle tutaj.
Skąd wiedziałam, że cię tu znajdę?
Pewnie jesteś jasnowidzem.
Ta, jasne. Być może to tak teraz nie wygląda, ale na tym się świat nie kończy, Emil.
Wiem, Kate. Nie jedna bliska mi osoba umarła w ten sposób.
W liceum nigdy nie chciałeś powiedzieć, czemu wychowywał cię dziadek.
To nie do końca prawda. Pod koniec liceum ostatecznie powiedziałem to Joshowi, ale od tamtej pory przed nikim się nie otwierałem. Moja mama umarła przy porodzie. Ojciec był strażakiem i często go nie widywałem. Ale nic mu nie można było zarzucić. Dobry człowiek, wspaniały rodzic. Ale jak miałem dziesięć lat, zalazł za skórę jakiemuś bandycie. Nie mam pojęcia, o co chodziło, a ten go dźgnął nożem. Umarł trzy dni później w szpitalu.
Czemu nie chciałeś tego zdradzić?
Ilekroć o tym z dziadkiem rozmawiałem, nie mogłem się powstrzymać od łez. A ostatnie słowa, które tata do mnie powiedział przed śmiercią, to: bądź silny. W życiu nie ma miejsca na łzy.
Teraz rozumiem.
Z biegiem lat moja rodzina coraz bardziej się pomieszała. Przyzwyczaiłem się do strat bliskich osób. A przynajmniej tak mi się zdawało. Przez większość życia jestem sam.
Już nie będziesz sam, Emil.
Udało się?
Niestety nie, uparty jak zawsze.
A jakie wszczęto postępowanie w sprawie Gary'ego?
Pracuję nad tym sześć pięter informatyków. Jeśli na monitoringu miejskim pojawi się chociaż urywek jego gęby, wysyłamy ludzi i mają strzelać bez rozkazu.
Czyli na chwilę obecną polegamy jedynie na monitoringu? Ktoś jeszcze wie o tej decyzji?
Absolutnie nikt. Pamiętam o plotkach na temat tego zdrajcy.
No właśnie. W związku z tym chciałbym, żebyś rozkazał swoim ludziom szpiegowanie wszystkich policjantów w mieście. Tu nie ma czasu na rozwój wydarzeń.
Mój szef za nic się na to nie zgodzi.
Dlatego to zostanie tylko i wyłącznie między nami. Jeśli to się wyda, to osobiście porozmawiam z twoim szefem.
Zrozumiałem.
A twoje zadanie pozostaje bez zmian.
Tak jest.
Panie komendancie.
Kyle, nie nauczyli cię w domu pukać?
Najmocniej przepraszam, ale chyba ruszyliśmy z miejsca.
To znaczy?
Leo, jak zamierzasz mi dalej wciskać tą ochronę, to sobie daruj.
Skończ pitolić i wracaj na komendę. Mam informacje, które cię powinny ucieszyć.
Wal.
Ten dzieciak, który namalował ten napis na murze, chce zeznawać.
Nie gadaj.
Zagęszczaj ruchy. Komendant chce, byś był przy tej rozmowie.
Dobra, zaraz będę.
Korków chyba nie ma o tej porze.
Przynajmniej nie na trasie, którą powinni przebyć.
Byle żeby byli. Strasznie mnie ciekawi, co Gary mu naopowiadał.
Mam pójść i się zapytać, gdzie oni są?
Nie trzeba, już są.
Nareszcie.
Schodzimy?
Nie, zaraz przyjdą.
Cholera!
Szybko na dół!
Do wszystkich jednostek. Zasadzka. Dwie osoby postrzelone pod komendą.
Taking turns, not a lesson learned. Who'd imagined I would crash and burn? But you got me there, so I'm declaring a silent war. Can't do it anymore. This is not what I was asking for.